Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać 3 nowe ukryte zadania w Fortnite z gnomami, za zrobienie których dostaniecie aż 62,5 tysiąca punktów doświadczenia. Pierwsze zadanie polega na zniszczeniu gnoma trzymającego gazetę. Jeden z nich znajduje się na plaży za latarnią. Dokładnie tutaj. Jak widzicie, są tu 4 gnomy. Nas interesuje w zasadzie tylko ten trzymający w ręce gazetę i taki plakat. Wystarczy go zniszczyć i zadanie zostanie zaliczone, a my otrzymamy 20 tysięcy punktów doświadczenia. Aby wykonać drugie zadanie, musimy odwiedzić ukryte siedlisko gnomów, które znajduje się w podziemiach tego oto budynku, po prawej stronie piszczącej puszczy. Wystarczy, że wejdziemy sobie tutaj i zadanie zostanie zaliczone, a my ponownie otrzymamy 20 tysięcy punktów doświadczenia. Trzecie zadanie również jest proste, lecz zajmie nam ono nieco więcej czasu, ponieważ musimy odwiedzić aż 5 różnych miejsc. Oczywiście nie musicie rozbrajać pułapek w tej samej kolejności co ja, możecie wybierać wskazane miejsca dowolnie, ważne, by rozbroić wszystkie 5 pułapek. Pierwszą z nich znajdziemy w skalistych skarpach, o tutaj, dokładnie pod tym domkiem. Jak widzicie, mamy tutaj pułapkę i stojące przy niej gnomy. Wystarczy podejść do pułapki i przytrzymać odpowiedni przycisk, aby ją rozbroić. Za rozbrojenie każdej z pułapek otrzymujemy dodatkowe 500 punktów doświadczenia. Kolejna pułapka znajduje się na środku zielonych żywopłotów. Dokładnie w tym oto miejscu. O tutaj. Lądujemy sobie przy pułapce i ponownie przytrzymujemy odpowiedni przycisk, aby ją rozbroić. Następną pułapkę znajdziemy w potnych piaskach, tuż obok hotelu, po prawej stronie, mniej więcej w tym miejscu. I znów lądujemy i rozbrajamy pułapkę. Czwarta pułapka znajduje się w kurzących kominach, a dokładnie w dolnej części tego oto komina położonego wyżej na mapie. O tutaj. I jak poprzednio, lądujemy i rozbrajamy pułapkę, przytrzymując odpowiedni przycisk. Piąta i ostatnia już pułapka znajduje się pod mostem, na którym stoi furgonetka restartu w gasnących gajach. Dokładnie tutaj, po prawej stronie. Lądujemy, rozbrajamy ostatnią pułapkę i otrzymujemy kolejne 20 tysięcy punktów doświadczenia za wykonane zadanie. Dla ułatwienia zrobiłam mapę ze wszystkimi lokalizacjami, o których mówiłam w filmie. Przypominam, że zarówno zadania, jak i rozbrojone bomby możecie sobie wybierać w najwygodniejszej dla Was kolejności. A więc to wszystko. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Będzie mi bardzo miło. Dzięki. Cześć!